Cześć kochani, witam Was na dzisiejszym odcinku na kanale Martyna Marta. Przed obejrzeniem odcinka zostaw łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, komentarz, wejdź na moje social media i zostaw coś po sobie, a my już zaczynamy, bez przedłużania. W dzisiejszym odcinku dowiemy się, czy mam szansę zostać influencerem. No właśnie, też mi się wydaje, że tak średnio, ale same quizy nam tutaj dzisiaj pomogą i rozwieją wszystkie wątpliwości. Jestem na drugim telefonie, więc tutaj macie oczywiście obraz z tego telefonu, a my już sobie klikamy na czy masz szansę zostać influencerem. Dajcie znać w komentarzu, myślicie, czy jestem dobrą influencerką, czy nie. Ja myślę, że nie, więc <laughs> tutaj nie ma w ogóle jakichś zbędnych komentarzy. Przepraszam Was w ogóle, że nie było 2 tygodnie filmu, ale ja nie mam jakiejś euforii. Były streamy, dziękuję Wam bardzo za te streamy. Troszkę z donate'ów się uzbierało i w ogóle bardzo mi się przyjemnie prowadziło i dziękuję wszystkim, którzy byli, serduszko dla Was. Pierwsze pytanie. Jakiej jesteś płci? Wydaje mi się, że kobieta. Tak mi może się tylko wydawać. Dobra. No, jakieś reklamy mi ciągle wyskakują, to sobie zobaczycie, sobie podgłośnimy ekran. Następne. Czy akceptujesz siebie? Tak, lubię siebie, akceptuję siebie, ale nie jestem samolubny. Nie, nie lubię siebie, nie akceptuję siebie i nie czuję się ze sobą dobrze. No, wydaje mi się, że mniej więcej siebie akceptuję. Pamiętajcie, akceptacja jest ważna. Ale zawsze mogło być lepiej. Szkoda, że nie ma takiej odpowiedzi pół na pół. Czy dbasz o siebie? Tak, dbam o siebie, to podstawa, nie po co. No, dbam o siebie, chyba mniej więcej. Następny. Czy posiadasz media społecznościowe, na przykład Instagram, YouTube, TikTok, Snapchat? Ich mieć? No mam, oczywiście, no. Sami widzicie, na jakiej aplikacji teraz jesteśmy wielkiej. Czy masz znajomych? Tak, bardzo im ufam, tworzymy razem super relacje. Nie, nie mam zbyt wielu. Jak mogliście widzieć na moich odcineczkach ostatnich, to raczej tam mam troszkę. Czy jesteś szczęśliwy? Tak, cieszę się życiem, nie do końca. No, wydaje mi się, że no, cieszę się życiem. Nie jest jakoś do końca kolorowe, ale też nie jest jakoś fatalnie, więc zaznaczmy tak, cieszę się życiem. Czy masz warunki do nagrywania filmów, na przykład na YouTubie? Tak, wszystko jest nowe i gotowe do nagrywania, nie niestety. Ten quiz jest taki bez sensu, że ja nie sądziłam, że to będzie takie bez sensu. Przecież możesz mieć warunki do nagrywania, ale nie musisz mieć jakiegoś super sprzętu, co nie? Gdzie jakaś gędzia mafia. Dobra. Dajmy, że tak, wszystko jest nowe i gotowe do nagrywania, albo dajmy nie niestety, no bo w sumie... Albo dobra, dajmy, że tak, no bo jednak coś tutaj mamy, co nie? Czy masz swoją pasję? Tak, oczywiście mam ich kilka. Nie, raczej nie mam, ale Chyba to jeszcze nie do końca to, czego szukam. Nie mam jakiejś takiej super pasji, gram w piłkę, jak mogliście wiedzieć, ale no raczej nie mam jakiejś do końca pasji. W sumie mam teraz zajawkę na nagrywanie, które mi trochę średnio wychodzi, naprawdę. Ja was przepraszam, ale ja nie posiadam takiego zaparcia do nagrywania. Nie mam takiego czegoś, że musisz to nagrać, muszę sobie to wyrobić w głowie, muszę to sobie wszystko poukładać. Ostatnio byłam nad morzem, przez co też miałam możliwość tam nagrać filmik, ale wolałam go spędzić z rodziną. Przepraszam was serio. Czy masz jakichś idolów, jakąś swoją inspirację? Tak, mam ich kilka, nie interesują mnie inni. W sumie mam, no lubię się kierować troszkę innych zdaniem, to dajmy, tak, mam ich kilka. No dobrze, dobrnęliśmy do końca, dlatego ostatnie <laughs> pytanie już przed Tobą. Czy w ogóle chciałbyś zostać influencerem? Tak, zawsze o tym marzyłem i jakoś nigdy mnie to nie kręciło. Bardzo możliwe jest to, no jakieś reklamy, przepraszam Was. Bardzo możliwe jest to, że właśnie to, że to jest właśnie to. Widać, mijasz się z powołaniem i bycie sławną osobą jest dla Ciebie. Dziękuję Ci, Quizy, bez Ciebie bym nie wiedziała. W sumie skończyliśmy quiz, a chciałabym z Wami pogadać. Więc możemy w sumie pogadać, bo nigdy chyba nie było takiego filmu gadanego, to co ja myślę, co Wy czujecie, więc mamy dzisiaj okazję. Jak wiecie, ja czytam każde komentarze, naprawdę liczę się z opinią innych. Mam nadzieję, że filmy Wam się mniej więcej podobają. Jak ja widzę swoje filmiki, to ja widzę to, że jestem bardzo nieśmiała, co mnie to po prostu dobija, dlaczego jestem taka nieśmiała na tych filmach, zresztą gdzie ja normalnie zachowuję się przy znajomych. Wiecie, filmiki ze znajomymi też trzeba mieć zgodę, żeby z nimi nagrywać, żeby oni chcieli w nich uczestniczyć. Nie zawsze oni chcą. Ja mam jakąś zajawkę, ale no wiecie, średnio mi to wychodzi, więc dlatego te filmiki tak się rzadko pojawiają, ale mam plan zrobić tydzień daily, ale to pewnie nie wyjdzie jeszcze, więc chyba lepiej nie powinnam tego tutaj gadać, ale mam nadzieję, że wyjdzie. Mam nadzieję, że będziecie trzymać kciuki, bo serio zależy mi na tym. Mam już 200, chyba 20 subskrybentów. Tutaj macie zobaczyć, a zobaczcie, ile osób mnie nie subskrybuje. To jest po prostu porażka. Co wy robicie, widzowie? Mam nadzieję, że to się zmieni po dzisiejszym odcinku. Chciałabym nagrywać różne rzeczy, ale nie wiem, co Wam się podoba. Nie wiem, czy Wy chcecie oglądać gry, czy wolicie oglądać vlogi, czy co. Pomóżcie mi, bo to dla Was ja nagrywam. Dla siebie też, bo bardzo to lubię, ale wiecie, no próbuję być z Wami taka, jak jestem zawsze, choć nie zawsze mi to wychodzi. I w sumie nie wiem, do czego ta rozmowa prowadzi, po prostu chciałam Wam to powiedzieć, wyrzucić do siebie, ale chciałabym, żebyście mi pomogli i napisali teraz w komentarzu, co chcecie oglądać. Naprawdę, każda opinia się dla mnie liczy. Jeżeli jesteś osobą, która ogląda to dla śmiechu, jeżeli jesteś osobą, która ogląda to, bo serio podoba Ci się moja twórczość, czy coś, każdy komentarz jest mile widziany. Każdy komentarz mnie motywuje. Tutaj w sumie macie takie krótkie wytłumaczenie. A ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka krótkiego. Czy nadaje się na influencera?
Never, never, never. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie. Ziom. Dobra, a ja już lecę, żegnam się z wami. Mam nadzieję, że zostawiliście łapeczkę w górę, subskrypcję, lajka, dzwoneczek, komentarz. Wbiliście na Instagrama, na TikToka. A ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wbijecie na następnego streama. Możecie też napisać, co sądzicie o streamach. A ja wam przesyłam buziaki. I serduszka. Trzymajcie się cieplutko. Bye!